Siemanko, z tej strony LEGOgość i dzisiaj zrobię recenzję zestawu LEGO cztery zero sześć cztery siedem Kwiaty Lotosu.
Lotos to roślina z rodziny lotosowatych z rzędu srebrnikowców.
Zestaw składa się
z dwustu dwudziestu elementów, które tworzą trzy kwiaty, dwa w pełni rozwinięte i jeden jeszcze nie do końca.
Gdy go otworzymy, to nawet widać jeszcze jego strukturę od środka, żółty środek i tak dalej, więc to tutaj wszystko ładnie zostało uwzględnione. Kwiatek ten się właśnie tak prezentuje i ma taką długą łodygę dość. One mają wszystkie po trzydzieści centymetrów wysokości. Tutaj mamy kwiatek biały. Tak one wyglądają od środka. Tak od spodu. No i mają takie dość długie łodygi. Kwiatek różowy wygląda dokładnie tak jak biały, z tym, że jest różowy. Kwiaty można łączyć w fajne bukiety z innymi kwiatami z Lego. One razem wszystkie się ładnie potem prezentują. Możemy je dać do jakiegoś wazonu, ale oczywiście takie wazony nie są dołączone do zestawu, trzeba się samemu w takie zaopatrzyć. Pudełko o, względem kwiatów wygląda na dość małe, ale to oczywiście przez te ich duże łodygi. Podsumowując, LEGO Kwiaty Lotosu to świetny zestaw do sprezentowania komuś lub do kupienia, żeby ozdobić swój dom. To wszystko na dzisiaj, dzięki za obejrzenie.